Jędrzejowscy Grajkowie, dziękuję wam bardzo, że byliście u mnie tutaj w fundacji, że byliście u nas, że zaśpiewaliście, że narobiliście mnóstwo hałasu, ale bardzo miłego, bardzo wesołego. Wspominamy tę wizytę po dzień dzisiejszy, zresztą za moment będziecie mogli zobaczyć, jak to wyglądało. Nie mogłem być z wami, przepraszam bardzo, pędziliśmy w stronę najpiękniejszego festiwalu świata do Kostrzyna nad Odrą. Wysłuchałem telefonicznie, brzmiało to jak z filmu z Bodo, czyli filmu przedwojennego, ale ja rozumiem, telefonia prze, przekłamała, ale i tak czuliśmy się w samochodzie bardzo wesoło. Dziękuję, że zagraliście, dziękuję, że przywieźliście mnóstwo y, przepięknych i dobrych gadżetów. Jakkolwiek obrazek zadziwił ten z Rzymu bardzo mocno. Nie do końca wierzyliśmy, myśleliśmy, że może gdzieś wydrukowany y, na ksero, wyprodukowany, nie autentyczny, wszystko wiemy. Za to bardzo, bardzo dziękujemy. Dziękujemy za żart, dziękujemy za e, pogodnego ducha, dziękujemy za to, że macie w sobie taką energię, która pozwoliła tu w czasie pracy spowodować, że każdy miał uśmiech na ustach. Dziękuję wam bardzo serdecznie, pozdrawiam gorąco, a teraz oddaję komu głos? Oddaję wam głos. Cześć, siema.
Jedzie pociąg z daleka, na nikogo nie czeka. Konduktorze łaskawy, zawieź nas do Warszawy, zawieź nas do Warszawy. Jej, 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 w tą jedyną niedzielę w roku gramy dziś razem z Wospem bez foku. Stary, młody, krótki, długi, wrzuca do puszki szczęście dla drugich, wrzuca do puszki szczęście dla drugich. Nawet wiatr z radości tańczy, kwiat się sam w bukiety wplata. Młodzież kwitnie, młodzież tańczy w najpiękniejszych miejscach świata. Młodzież kwitnie, młodzież tańczy. Bo ta Polska nasza jedyna urodziła nam tego syna Jurka, co przez lata co roku wspiera nas w tym ważnym kroku, wspiera nas w tym ważnym kroku. Wydobywa z nas dobrą piosenkę, tylko musimy sobie wziąć tekst. Świętojowskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj? Tu przeżyjesz chwile cudne, tu przeżyjesz życia maj. Jędrzejowskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj? Tu przeżyjesz chwile cudne, tu przeżyjesz życia maj.
Niebo błękitne nad nami, wokoło góry i las. Słońce się do nas uśmiecha, śmieje się cały czas. Jędrzejowskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu przeżyjesz chwile cudne, tu przeżyjesz życia maj. Świętokrzyskie, jakie cudne, nie od Wisły aż do gór. Tu Czarnolas znajdziesz, bracie, Żeromskiemu szumi bór. Gdy noc zapada na ziemię i z mrokiem otula nas, gwiazdy migocą figlarnie, jednak i serce ci da. Jędrzejowskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu przeżyjesz chwile cudne, tu przeżyjesz życia maj. Świętokrzyskie, jakie cudne, gdzie jest taki drugi kraj. Tu Czarnolas znajdziesz, bracie, Żeromskiemu szumi bór.